Istniejemy w Szczecinie ze szkół Kung Fu najdłużej. Styl, który my ćwiczymy, jest to Choi Li Fat. Pochodzi z południa Chin. Co można o nim powiedzieć? Charakteryzuje go dość duża dynamika, dość duża wszechstronność. Zawiera w sobie trzydzieści sześć rodzajów broni. W przeciwieństwie do wielu różnych systemów mamy elementy od elementów walki, samoobrony po elementy zdrowotne, czyli różnego rodzaju formy wewnętrzne, formy oddychania i tego typu rzeczy. Ludzie, którzy naprawdę mają chęć i czas, mogą ćwiczyć u nas codziennie, oprócz niedziel. W zasadzie jesteśmy codziennie od siedemnastej do późnego wieczora na sali, prowadzimy różne zajęcia. Nasze zajęcia kierujemy zarówno dla najmłodszych, dla dzieci, takich od sześciu lat w górę, jak również dla osób starszych, włącznie do, nie wiem, do sześćdziesięciu siedemdziesięciu lat. Poza Kung Fu oferujemy również zajęcia tai chi, także każdy znajdzie u nas coś dla siebie.
W Kung Fu najbardziej mi się podoba, że jest taka niecodzienna, inna.
Najbardziej w kung fu podoba mi się kopanie.
Przyszedłem na trening i spodobało mi się, bo można trenować codziennie. Trener poświęca dużo czasu i jest ogólnie fajnie.
Myślę, że Kung Fu, ten styl, który ćwiczę, jest najbardziej rozbudowany i ma na wszystko jakąś receptę. Można znaleźć coś dla siebie. Nawet widać po naszej sekcji, która tu ćwiczy. Ćwiczą i ludzie więksi, i mniejsi, i każdy znajduje coś dla siebie.
Jeżeli rozpatrywać jakieś osiągnięcia sportowe, mamy w dorobku dwóch wicemistrzów Polski w full kontakcie, mamy paru triumfatorów jakichś różnego rodzaju turniejów full kontaktu, mamy, mamy zawodników, którzy startują czynnie w różnych zawodach, zdobywają dosyć wysokie lokaty. Urządzamy co roku obozy szkoleniowe, różnego rodzaju seminaria, uczestniczymy w zawodach, przyjeżdża do nas mój nauczyciel Do Kwai Wong, prowadzi seminaria, więc oferta jest duża. W każdą sobotę na przykład mamy sparingi dla osób, które są zainteresowane walką. Jeśli chodzi o skuteczną samoobronę, myślę, że człowiek ćwiczący u nas około dwóch lat jest w stanie wybrnąć na ulicy z opresji. Nie mówimy tutaj oczywiście o walce jeden przeciwko dziesięciu, jak w filmach Made in Hong Kong, ale o napadach, nie wiem, jeden na jednego, dwóch na jednego. Natomiast opanowanie całego systemu no, wymaga kilkudziesięciu lat, więc ciężko jest stwierdzić dokładnie, ile czasu zajmie opanowanie całości, czy chociażby dużej większości.